Witam serdecznie. Letnią pogodę mamy w tej chwili za naszymi oknami. Temperatura na Dolnym Śląsku dochodzi do dwudziestu dziewięciu stopni. Sam jestem ciekawy, czy te trzydzieści zostanie dzisiaj osiągnięte, ale jutro większe prawdopodobieństwo. Tyle, że już nie na terenach Polski Zachodniej, a na wschodzie kraju będzie tak upalnie. Jeżeli chodzi o te nadchodzące godziny, proszę zwrócić uwagę, że dosyć wysokie wartości temperatury minimalnej, a to dlatego, że mamy południowy wiatr i zwrotnikowe powietrze nad Polską. Tak więc temperatura minimalna na terenach Polski Północnej trzynaście czternaście stopni, w dzielnicach centralnych czternaście, piętnaście, szesnaście, a najwyższa temperatura na południowym wschodzie tam osiemnaście stopni. Jakiś deszcz tutaj mamy naniesiony, być może, być może będzie padać, ale prawdopodobieństwo nie jest zbyt wysokie, natomiast trzeba mówić o mgłach, które mogą miejscami ograniczać widzialność nawet poniżej stu metrów i jak widać one mogą rozwijać się na północy w dzielnicach centralnych. Dobrze, zostawiamy noc, przejdźmy do tego, co przyniesie nam dzień. Mgły powinny zaniknąć w pierwszej części dnia i będzie przybywać chmur. W tej chwili pada nad Francją, nad Niemcami. Ten front atmosferyczny za kilka godzin znajdzie się blisko Polski, a jutro już będzie się przesuwać nad województwami zachodnimi. Tak więc od środkowego wybrzeża i rejonów Świnoujścia aż po rejon Śląska, tutaj na tym terenie deszcz do dziesięciu litrów wody na metr kwadratowy, natomiast burze, które Państwo te widzicie tutaj, one będą występować w tak zwanej strefie zbieżności na dwieście trzysta kilometrów przed właśnie frontem atmosferycznym. Tworzy się taka sytuacja i wtedy mogą te wyładowania atmosferyczne przynieść intensywne zjawiska pogodowe, tak jak mocny wiatr, ale także i ulewy do trzydziestu litrów wody na metr kwadratowy. Temperatura w Białymstoku, w Rzeszowie i w Lublinie trzydzieści trzydzieści jeden stopni, w Warszawie gorąco parno dwadzieścia dziewięć, w Krakowie dwadzieścia osiem, od Katowic przez Łódź po Poznań i po Trójmiasto dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, a na północnym zachodzie już chłodniejsza masa powietrza, tam dwadzieścia dwa stopnie. Ciśnienie spada w drugiej części dnia na barometr w Warszawie tysiąc hektopaskali. Zostawiamy piątek, zobaczmy jeszcze sobotę, jeszcze odchodzący front atmosferyczny. Głównie na wschodzie kraju, ale popadać może miejscami także i na północy Polski od dziewiętnastu do dwudziestu pięciu stopni, a od niedzieli pogoda w Polsce będzie kształtować układ wysokiego ciśnienia i powrócą wyższe temperatury, bo w niedzielę przy słonecznej pogodzie temperatura od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu stopni, poniedziałek i wtorek z jeszcze wyższymi temperaturami. Do dwudziestu sześciu stopni w poniedziałek, na północy Polski dwadzieścia cztery stopnie, a we wtorek od dwudziestu pięciu na północnym wschodzie do dwudziestu dziewięciu na Dolnym Śląsku. Tak więc w kalendarzu wrzesień, a jak widać za oknami jeszcze lato. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia o szesnastej, o osiemnastej.